Podróż pociągiem bywa dzisiaj ciężka ze względu na remonty prowadzone na torach. Prędkość, z jaką podróżują maszyny, również nie jest zbyt wysoka, ponieważ większość tych maszyn nie pojedzie więcej niż 160 km na godzinę. Co więcej, te 160 na godzinę to prędkość maksymalna na krótkich odcinkach. Natomiast kiedy policzymy sobie średnią prędkość, to no właśnie. Trasa Szczecin Główny – Warszawa Zachodnia. Wynosi ona 516 km, a pociąg planowo jedzie 7 godzin i 8 minut, zatem średnia prędkość na całej trasie wynosi zawrotne 45 km na godzinę. To oczywiście niedługo ma się zmienić, jednak dzisiaj irytuje wielu podróżnych, którzy po prostu nie mają innego wyjścia i muszą wybrać PKP, ponieważ wypożyczenie samochodu, zatankowanie go i przejazd autostradą to koszt nawet kilkuset złotych. Jest w Polsce jedna linia, gdzie pociągi mogą rozpędzić się do prędkości większej niż 160 km na godzinę. Mało tego, tam również prowadzone są remonty, aby jechać jeszcze szybciej. Zatem nasuwa się pytanie, kiedy w Polsce pociągi przekroczą magiczną barierę 300 na godzinę? Linia kolejowa nr 4, nazywana Centralną Magistralą Kolejową. Ciągnie się ona przez blisko 224 km i przebiega przez cztery województwa: mazowieckie, łódzkie, świętokrzyskie i śląskie. Linia jest linią magistralną, oznacza to, że łączy ona stolicę z wielkimi ośrodkami gospodarczymi w Polsce. Rozpoczyna się zaraz za Warszawą na stacji Grodzisk Mazowiecki, a dojazd Pendolino zajmuje tam zaledwie kilkanaście minut. Po drodze przecina kilka linii kolejowych, różnych dróg krajowych i ekspresowych, aby dotrzeć do swojej końcowej stacji Zawiercie, zaraz przed Katowicami. Dzisiaj geometria linii, sieć trakcyjna, nawierzchnia kolejowa oraz rozjazdy dostosowane są do prędkości 250 km na godzinę, zasilanie do 220, a obiekty inżynierskie przebudowywane są dla prędkości nawet 300 km na godzinę. Niestety nie oznacza to, że pociągi tyle pojadą. Najwyższy limit prędkości na CMK to 200 km na godzinę. Tak szybko pojadą jednak tylko Pendolino.
Projekt Centralnej Magistrali Kolejowej pojawił się w latach 70. i już wtedy planowano dostosować ją do prędkości 250 km na godzinę, zatem widać, że myślano przyszłościowo. Widać to po promieniu łuków oraz szerokim rozstawieniu torów. Budowa zaczęła się już w roku 1971, a zakończyła 6 lat później. Natomiast w latach 1979-1980 zelektryfikowano oba tory. Co ciekawe, już podczas budowy linii pojawiły się plany jej wydłużenia aż do Gdańska. CMK miałaby wtedy prowadzić przez Wyszogród, Płock i Brodnicę. Jednak z planów zrezygnowano i centralna magistrala kolejowa nadal biegnie tylko do Grodziska Mazowieckiego. Na samym początku trasę obsługiwały wyłącznie składy towarowe. Pierwsze pociągi pasażerskie pojawiły się tam dopiero 3 czerwca 1984 roku, kiedy to kursowanie rozpoczęły zestawy na trasie Warszawa-Gliwice oraz Warszawa-Kraków. Dzisiaj na tych odcinkach kursują znane i lubiane składy Pendolino. Po raz pierwszy w historii Polski prędkość pociągów wynosiła 140 km na godzinę, ponieważ wcześniej tylko na trasie Warszawa-Poznań maszyny rozpędzały się do 130 na godzinę. Oczywiście i taka prędkość nie była wystarczająca, dlatego w 1988 roku na CMK pociągi pojechały z prędkością 160 km na godzinę i znowu jechały na tych samych trasach do Gliwic i Krakowa. Wówczas podróż do Katowic wynosiła 2 godziny i 42 minuty, a do Krakowa 3 minuty dłużej. W kolejnych latach zdecydowano się na modernizację całej linii. Zaczęła się ona w 1993 roku. W roku 2000 rozpoczęła się eksperymentalna przebudowa stacji Psary, a miało to na celu jej przystosowanie do prędkości nawet 250 km na godzinę. Dalej, na 7-kilometrowym odcinku Psary Góra Włodowska zamontowano nową sieć trakcyjną, dostosowaną tak samo do 250 na godzinę. Dalej, taką samą sieć montowano na kolejnych modernizowanych odcinkach. Mniej więcej w tych samych latach trwała też modernizacja innych stacji, takich jak Góra Włodowska, Korytów czy Knapówka. Następnie w roku 2009 rozpoczęła się instalacja ECTS, czyli systemu sterowania ruchem kolejowym, kompatybilnym z różnymi państwami Europy.
Prace przy instalacji zakończyły się po około 2 latach, a jej pierwszym testerem była lokomotywa EU44 Siemens Eurosprinter, która należała do PKP Intercity. Po kolejnych 2 latach Urząd Transportu Kolejowego zezwolił na jego eksploatację. W końcu 14 grudnia 2014 roku skład ED250, czyli słynne Pendolino, rozpoczęły kursowanie z prędkością 200 km na godzinę i wówczas Polska stała się pierwszym krajem spośród państw należących od 2004 roku do Unii Europejskiej, który wprowadził większą prędkość niż 160 na godzinę. Omawianą prędkość wprowadzono na odcinku Olszamowice-Zawiercie. Razem z wyłączeniem kilku kilometrów na tym szlaku, tak szybko pociągi mogły pędzić przez niecałe 77 kilometrów. W związku z tym, że centralną magistralę kolejową cechują bardzo dobre warunki techniczne, to wykorzystywana jest ona do testów nowych taborów. Między innymi testowano tutaj Pendolino, które 24 listopada 2013 roku pojechało aż 293 km na godzinę. Oprócz niego testowany był też omawiany w poprzednim odcinku Dart oraz Flirt, a maszyna Newag Impuls ustanowiła rekord prędkości osiągnięty przez polską konstrukcję, który wynosi dzisiaj 225 na godzinę. Jednak aby gonić Europę, trzeba jeździć szybciej, bo 200 na godzinę na zaledwie 70 km to wciąż mało. Dlatego w grudniu zeszłego roku PKP podpisało umowę na modernizację 21 mostów, wiaduktów i przepustów na CMK. Wartość takiej inwestycji to około 45 milionów złotych. Spółka zapowiada, że w okolicach grudnia 2023 roku, czyli już za 2 lata, maksymalna prędkość na magistrali ma wynieść 250 na godzinę. To jednak nie koniec, ponieważ w ramach Centralnego Portu Komunikacyjnego ma zostać wybudowana nowa linia. Na nowo powstałym odcinku pociągi mają rozpędzać się nawet do 350 km na godzinę. Oznacza to, że z Wrocławia do Łodzi dojedziemy w zaledwie 70 minut, a do Warszawy w 115. Dzisiaj na pokonanie takiej trasy potrzeba ponad 4 godziny.
Linia dużych prędkości ma zostać uruchomiona w tym samym terminie co CPK, czyli jeszcze trochę czasu musi minąć. Na razie wiadomo tyle, że w ramach tej wielkiej inwestycji powstać ma blisko 1800 km zupełnie nowych tras kolejowych, a przewidywany czas to około 2034 rok. Nie wiadomo także, jakiej klasy będą to pociągi, natomiast można spodziewać się sporego wzrostu cen. Jednak takie prędkości na polskich torach to na razie tylko plany. Czy uda się to zrealizować? Okaże się w ciągu najbliższych lat, a wszystkiego dowiecie się na kanale Pociągi, dlatego nowych widzów zachęcam do subskrypcji. A jeżeli podobał Wam się ten film, to będę wdzięczny za pozostawienie po sobie śladu w postaci polubienia oraz komentarza.